Tak.
Słuchajcie, kochani, witam Cię, Iwona, bardzo się cieszę i wielkie dzięki, że przyjęłaś zaproszenie. Słuchajcie, dosłownie minutka wstępu i oczywiście oddam Iwonie głos, żeby mogła się sama przedstawić. Natomiast tak od siebie, skąd my się znamy, słuchajcie, spotkałyśmy się właśnie w tym roku. Nagrywam to wideo z taką intencją troszeczkę poopowiadania historii, co tam u nas w tym minionym 2023 roku i nasze ścieżki się splotły na pokładzie różnych biznesowych programów, później pracowałyśmy też w mastermindzie razem, ale generalnie też widziałyśmy się na żywo, była taka okazja, że ja świętowałam właśnie tam rocznicę stowarzyszenia, była taka okazja, żeby się spotkać na żywo. Natomiast wiem, że u Iwony bardzo dużo w tym roku się działo, że był to taki intensywny rok wielu zmian, wchodzenia w nowe rzeczy. I chciałam troszeczkę Iwonę zaprosić, żeby mogła się podzielić tą historią, ale jednocześnie, żeby ta nasza rozmowa mogła dać Tobie energię do tego takiego przejmowania odpowiedzialności za swoje szczęście, za takie branie byka za rogi życia po prostu we własne ręce. I myślę, że przykład Iwony to jest taki świetny przykład pokazania tego, że wcale tego nie trzeba robić na takiej energii zapieprzania, jakiegoś takiego siłowania siebie ze sobą, tylko właśnie w takim spokoju, kontakcie, takim bliskim przytuleniu po prostu siebie, jaką jesteśmy w środku. Iwona, jakbyś mogła dosłownie kilka słów o sobie opowiedzieć, jak to było u Ciebie, bo bardzo dynamicznie się ten rok <laughs> zaczął wejściem do Kickstartu, więc taki był kopniak na rozpęd. Ale wiemy, że przecież Twoja praca to już od lat praca z innymi kobietami, tak?
Witaj serdecznie, witajcie. Ja dziękuję bardzo za zaproszenie. Nazywam się Iwona Madej, pracuję z wrażliwymi kobietami, wspieram je w podążaniu za głosem serca i w biznesie, i w życiu też zawodowym. I tak naprawdę dzielę się swoim doświadczeniem i swoją ścieżką, tym, co ja przez siebie już gdzieś tam przepracowałam, poczułam, przeżyłam, sprawdziłam, że to mi się sprawdza. I ja mam takie bardzo duże wyczulenie też na to, o czym ty powiedziałaś, żeby to podążanie za głosem serca wiązało się z osiągnięciami tego, czego chcemy, swoich pragnień, ale żeby to nie było nadużywanie siebie, żeby to nie było takie, że okej, jak ja przycisnę, to osiągnę te efekty, ale jak będę w zgodzie z sobą, to może to nie przyjdzie i ja cały czas gdzieś tam sobie to sprawdzam, balansuję i równoważę i tym się dzielę. No i co? Może jeszcze tak ze swojej historii, bo ja swój biznes prowadzę od kilkunastu lat. W 2010 roku przestałam pracować na etacie i otworzyłam wtedy szkołę jogi. I to był taki biznes stacjonarny na miejscu. A w którymś momencie, to było w 2020, jak przyszedł COVID, wiadomo, trochę się to zmieniało i ja zaczęłam wtedy ewoluować tak bardzo mocno w takim kierunku, w którym już się kształciłam od iluś lat, czyli wspieraniu kobiet w rozwoju, w rozwój osobisty, w taką pracę coachingową, też trochę terapeutyczną, uzdrawiającą.
Tak.
I przez te kilka lat w tej sferze online ja tak działałam bardzo organicznie, intuicyjnie, nie do końca wiedząc, że tam są różne narzędzia, z których można korzystać, strategie. I ten rok 2023 był dla mnie takim rokiem, że ja sobie pomyślałam, okej, jak ja chcę się rozwinąć i tutaj mieć jakieś rzeczywiście konkretne efekty i przełożenie, to ja potrzebuję zacząć się tego uczyć i dlatego wskoczyłam do Kickstartu z Sigrun. Więc taki jest początek tej naszej znajomości. No i jakbym miała powiedzieć, właśnie dzisiaj sobie też troszeczkę podsumowałam, to 2023 był dla mnie takim rokiem, gdzie w tej sferze biznesowej to moja świadomość się poszerzyła tak, po prostu bardzo, bardzo dużo. Z jednej strony świadomość, wiedza, ale z drugiej strony też wdrażanie to w życie, nie? Bo to jest ważne. I tutaj...
Nie. Super, że o tym powiedziałaś, bo rzeczywiście ja też mam wrażenie, że często w internecie ktoś mnie widzi, ja wyskakuję w jakiejś reklamie i w ogóle polecam jakąś babkę całą na czerwono ubraną, w ogóle o co tu chodzi, nie? Tak dla tych osób, które oglądają, nie wiedzą, o co chodzi z tą Sigrun, to jest mentorka, o której ja też się uczyłam online, gdzieś tam 2017, kiedy no jeszcze mało kto wiedział, co to są kursy online. Ja już pamiętam, że wtedy budowałam te pierwsze swoje kursy, później przyszedł COVID, więc wiadomo, to u nas też tak eksplodowało, tak wszyscy się praktycznie przeprowadziliśmy do sieci. I to był taki czas, kiedy ja podjęłam taką świadomą decyzję, że z jednej strony ja wiedziałam, że mam bardzo duże doświadczenie w online i mogłabym tego uczyć, natomiast jakby wygrała ta misja takiego empowermentu dla twórców rękodzieła, tak, i robienia tego w branży handmade, że ja po prostu świadomie nie chciałam wchodzić w taki biznesowy coaching, no, nazwijmy rzeczy po imieniu. Natomiast doświadczenie z rękodzieła, czyli takie facylitowanie przestrzeni, wymiany wiedzy, mastermindowania, czy to przy rękodziele, czy bardziej w biznesowym settingu, to było coś, co uwielbiam robić, no płynie to z serducha. I właśnie na pokładzie Sigrun zawsze jak ktoś chce tego online'u się trochę uczyć, to ja odsyłam do niej. Mówię, kurczę, ona tego uczy świetnie, co prawda po angielsku, ale kurczę, to żadna bariera, dla niej to też obcy język. I właśnie Iwona też zanurkowała, bo podjęła tą decyzję, nie? Że ja mam świetne rzeczy, świetne dary, którymi chcę się dzielić, potrzebuję tego online'owego narzędzia, żeby docierać do moich klientek. I właśnie z Iwoną poznałam się na pokładzie, ponieważ jak ktoś wchodził do Kickstartu u Sigrun, to ja dla Polek po prostu mam taki nasz wewnętrzny klub, ja tam też jestem na pokładzie mentorką, która dzieli się swoim doświadczeniem i ja po prostu wspomagam tą swoją wiedzą i doświadczeniem, czyli tak piekę dwie pieczenie na jednym ogniu. Niby nie jestem biznes coachem, ale jednak to moją perspektywą się dzielę. No i tak się poznałyśmy właściwie, tak.
Tak, tak się poznałyśmy i jak gdybym miała się dzielić swoim tutaj doświadczeniem, to ten kurs Kickstart nie byłby dla mnie tak wartościowy, I tak cenne, gdyby nie spotkanie z tobą. Dlaczego? Dlatego, że Sigrun pokazuje takie konkretne kroki. To jest taka trochę szkolna metoda, że ona daje rzeczywiście krok po kroku, jak ten kurs online stworzyć, jak go promować i później też trochę o sprzedawaniu jest.
Tak.
Natomiast mnie tam zabrakło takiej miękkości i elastyczności, którą ty dawałaś.
Tak.
I to, co dla mnie było ważne, zresztą jak ja podsumowałam pracę z tobą, Agnieszko, to było takie poczucie, które ja miałam po każdym spotkaniu coachingowym, tym, które mieliśmy raz w tygodniu z tobą, że ja wychodziłam z takim poczuciem, że cokolwiek ja nie zrobiłam, to jestem o krok dalej i mam takie poczucie sukcesu, które nie zależy od efektów i to chyba jest w ogóle kluczem w działaniu biznesowym. I ja tak bardzo to od ciebie poczułam, nie, że takie oj, zrób więcej, postaraj się bardziej, a jak nie wyszło, to może gdzieś tam dotkniemy jakiegoś poczucia w tobie winy i przyciśniemy bardziej, tylko po prostu ten przekaz, który też mi jest bardzo bliski i który ja wiem, że to jest jedyna rzecz, która działa tak naprawdę w podążaniu za sobą i spełnianiu tych swoich pragnień i to w życiu osobistym, w życiu zawodowym, w jakiejś pasji, to jest to nagradzanie siebie, mówienie do siebie tym wewnętrznym głosem, słuchaj, zrobiłaś naprawdę to, co zrobiłaś, to jest cenne, to jest wartościowe, to jest dużo.
Tak.
I to powoduje, że w środku jest taka jakaś przestrzeń i chce się bardziej, nie? Bo ja już sprawdziłam i wiem, że to takie ciśnięcie, surowe wymaganie to nie do końca działa, przynajmniej nie dla mnie. Nie. I myślę, że na wiele kobiet, które gdzieś tam są w takim online.
Dokładnie. Dzięki, że o tym powiedziałaś, bo myślę, że to jest taki mało, że tak powiem, modne w tym biznesie online, nie? Dużo się mówi tam o tych spektakularnych sukcesach, tam milionie w rok i te inne klimaty, natomiast mało kto widzi ten spód tej góry lodowej, tego kim jesteśmy i co nas prowadzi do tego punktu, w którym następuje jakiś przełom, jakaś eksplozja. No u ciebie ewidentnie ten 2023 to był taki rok zbierania plonów, no ale to nie jest tak, że to był tylko ten rok, to był rok zbierania plonów tak naprawdę bardzo wielu lat doświadczenia, pracy z klientkami. Ja pamiętam, kiedy wchodziłaś właśnie już po Kickstarcie, pracowałyśmy jeszcze w Mastermindzie, to pamiętam, że właśnie miałaś taką dużą samoświadomość, że o kurczę, ja teraz zrobiłam kawał dobrej roboty, ale ja potrzebuję się nie wypalić, zadbać o siebie, iść do przodu, ale jednak w swoim tempie. Jakbyś mogła trochę o tym opowiedzieć, bo teraz wiem, że to ci przyniosło niesamowite efekty, właśnie to posłuchanie siebie, swojego rytmu.
Wiesz co, tak sobie myślałam jeszcze o tym, czego ja się nauczyłam dzięki kursom biznesowym, bo ja wcześniej online pracowałam, też tworzyłam swoje kursy online, ale miałam taką jedną formułę, która wierzyłam, że to jest moja jedyna formuła i ona mi działa, ona mi się sprawdza.
Tak.
Ale dzięki właśnie i Mastermindowi, i Kickstartowi, i jeszcze tam jakimś innym mniejszym kursom biznesowym, ja zobaczyłam, że ja mogę pracować na wiele różnych sposobów, czyli z tych różnych rzeczy sprawdzałam sobie, brałam to, co ze mną rezonuje i tak naprawdę ja rozwinęłam się w tej sferze biznesowej, mam takie poczucie, że tam zdobyłam wiedzę o marketingu, o sprzedaży, gdzieś sobie ją sprawdzam, ale z drugiej strony to ta moja praca, to co ja daję kobietom, to teraz jest dużo szersze I wiesz co, i jeszcze mam takie poczucie, że bardzo płynie przeze mnie. Tak naprawdę, może jeszcze wrócę do Kickstartu, bo tam tworzyłyśmy 4-tygodniowy kurs online i to nie było dla mnie coś nowego, bo ja tych kursów online ileś tam stworzyłam, natomiast on był tworzony tak na żywo, czyli przez te 4 tygodnie, z tygodnia na tydzień był tworzony i był tworzony w feedbacku z uczestnikami kursu, także co tydzień były te ankiety, dostawałyśmy feedback i to był dla mnie pierwszy raz, to była taka praca kreatywna, gdzie ja po prostu, aha, ja mam pomysł na kurs, ja mam plan na te 4 tygodnie, co tam będzie, ale jak dostawałam feedback w każdym tygodniu, to we mnie się jakby otwierał nowy proces, co ja teraz dam, żeby to spełniało oczekiwania uczestników, co jest w zgodzie z tym, co chciałam dać. Także to jest jeszcze skuteczniejsze, jeszcze efektywniejsze, przynosi tą przemianę moim kursantkom, nie? Więc to było super doświadczenie, które każdemu polecam i teraz ja to wykorzystuję teraz. Teraz mam kursy nawet już stworzone wcześniej, ale ja i tak cały czas słucham feedbacku. Ja po prostu jakby wiele rzeczy z tych biznesowych mądrości nauk, które się gdzieś tam przez ten rok do mnie dotarły, stosuję na bieżąco w pracy z klientkami, więc myślę, że ta moja, jakby to, co jestem w stanie teraz dawać, to doświadczenie i ta wartość bardzo też wzrosła, nie?
Tak.
Więc to było takie bardzo, bardzo poszerzające, bo ja też wspieram kobiety w pracy wewnętrznej, czyli w uwalnianiu się od tych blokad wewnętrznych, które blokują przed wychodzeniem do świata, przed mówieniem, ja mam coś wartościowego, ja chcę ci to dać, a to jest dobre, to jest wartościowe. I rok temu miałam takie poczucie, że ja mam dużo, że to jest wartościowe i cenne, ale nie miałam takiego poczucia, że to jeszcze tak bardzo może się rozszerzyć i rozwinąć, jakie mam teraz. Że każdy kolejny kurs, każde doświadczenie, które prowadzę, są dla mnie takim wow do rozwoju. Takim, wiesz, że okej, to tyle się nauczyłam, to będę jeszcze lepsza w następnej edycji, jeszcze coś więcej dam, bo mam feedback. Zaczęłam dużo bardziej słuchać też feedbacku od moich klientek dzięki temu, co w mastermindzie, nie?
Dokładnie, dokładnie. Świetnie, że o tym mówisz, bo to też pokazuje, że my możemy mieć najlepsze dary na świecie, natomiast jak nie ma po drugiej stronie tego kogoś, kto to bierze, no to my zawsze będziemy na tym jednym jakby etapie, nie? W miarę jak dajemy coraz więcej, tak jakby tego jest w nas coraz więcej, takie pomnożysz dzieląc, nie? Ale Iwona, też wiem, że u Ciebie ten rok w ogóle był obfity w takie przełomy, bo mam wrażenie, że Kickstart to już był jedno, to był też taki bardzo intensywny proces, ale też taka i spektakularna sprzedaż, taki moment takiego, okej, to co teraz, takiego świadomego podejmowania decyzji.
Tak. Mhm.
Jakbyś mogła pogadać troszkę o tym, bo mam wrażenie, że często jest tak, że my się zapatrujemy na czyjeś sukcesy, nie? Że o, ja też tak bym chciała, albo kwoty jakieś chcemy wygenerować.
Tak.
Natomiast u Ciebie zawsze to tak właśnie płynęło od środka.
Co Cię prowadziło? No.
Wiesz co, to tak, to co ten rok mi dał, że ja sobie zdefiniowałam, co ja chcę robić bardziej konkretnie, jaki ja mam cel, jaką ja mam wizję, komu chcę pomagać, bo ja zawsze pracowałam z kobietami w obszarze transformacji, ale to było takie nie do końca dopowiedziane, w jakim obszarze i z czym ja pracuję, więc teraz sobie to zdefiniowałam, że ja jestem tutaj, żeby pomagać kobietom właśnie tworzyć te biznesy płynące z serca, nawet jak są jeszcze na etacie, ale już tam chcą, mają tą swoją pasję, chcą gdzieś z tym wychodzić dalej, albo jeszcze nie wiedzą, co to jest, ale słyszą ten głos serca i chcą popracować wewnętrznie, żeby zobaczyć, co je blokuje, nie?
Tak. Tak.
To ja tam jestem z tymi blokadami, z pomaganiem w ogóle w uwalnianiu się z tych blokad, z wzmacnianiem poczucia wartości i wsłuchaniem się w ten wewnętrzny głos, ale nie jestem tylko, żeby sobie tam ten świat wewnętrzny eksplorować, ale żeby pomagać rzeczywiście kobietom działać, bo ja też sama poczułam, że to działanie tak naprawdę jest kluczowe.
Tak.
Ja długo byłam w rozwoju osobistym, długo byłam w takiej sferze duchowości i mam jakby wiele też klientek z tego obszaru, ale też wiele swoich przyjaciółek, koleżanek, które bardzo długo gdzieś tam się kręcą w kółko w takim miejscu odkrywania siebie i w tym wewnętrznym procesie, ale on się nie przekłada na to, że ja wychodzę do świata, że ja mówię, słuchaj, ja już mam coś fajnego, ja chcę to robić, z jakiegoś takiego lęku, autosabotowania się i tutaj myślę sobie, że to jest to miejsce, gdzie ja naprawdę mam już dużo dodania, do podzielenia się, bo rzeczywiście dopiero działanie, wejście w działanie pokazuje tak naprawdę, w jakim miejscu jesteś i otwiera cię na kolejne kroki.
Tak, że działam. Tak. Tak.
Tak jak dziecko, które uczy się chodzić, no jak nie zrobi tego pierwszego kroku, to nie zrobi drugiego, nie zrobi trzeciego, a po drodze musi się ileś razy potknąć, przewrócić, nie?
Tak.
A ja mam poczucie, że i to nie jest tylko moje, znaczy to jest moje poczucie wcześniejsze, ale też dziewczyn, z którymi pracują, które wiele z nich jest w takim magicznym myśleniu, że przyjdzie ten moment, kiedy ja już siebie uzdrowię, kiedy ja już coś tam odkryję, że wtedy przyjdzie ta lekkość, o, i ten sukces przyjdzie sam, a on nie przychodzi.
Tak.
On po prostu wymaga działania i w tym działaniu bardzo potrzebne jest wsparcie, nie? Że ja przynajmniej tak doświadczam, że na przykład dla mnie ogromnym wsparciem był Kickstart, był ogromnym wsparciem Mastermind, nie?
Tak.
Że taka przestrzeń, w której ktoś cię tak troszeczkę podtrzymuje, że okej, jesteś na dobrej drodze, fajnie, idź, a może jeszcze tak, a może tak, no bo samej trudno, nie?
Dokładnie. Wielkie dzięki, że to nazwałaś, bo mam wrażenie, że to jest też taka zmiana tego paradygmatu. Jesteśmy przyzwyczajeni, że wiesz, jest jeden mądry nauczyciel w szkole, a my wszyscy pikusie i się uczymy.
Ja mam wrażenie, że od początku jakby też tak rezonowało we mnie to, co ty robisz, jak pracujesz z kobietami, bo czułam się, że ja mogę w pewnym momencie pomóc tobie gdzieś tam z tym doświadczeniem biznesowym, online'owym i tak dalej, podzielić się tym. Natomiast jednocześnie ja czułam, że czerpię z tego, że ty jesteś na pokładzie, że jesteś w mastermindzie, że jakby ty wnosisz swoją unikalną energię, umiejętność, tak jakby pamiętam, ile razy potrafiłaś zadać takie celne pytanie, jak się czujesz w tym momencie, jeszcze właśnie ze swoją energią, z zupełnie innego punktu wychodząc, że ten mastermind tak naprawdę rósł w potęgę właśnie dzięki temu, czym ty mogłaś się podzielić. I to jest takie przepiękne pokazanie, że tu nie jest tak, że ktoś trzyma wszystkich, jestem nauczycielem, a my uczniowie, tylko właśnie każdy z nas może trzymać kogoś innego, ale my też możemy być trzymani. Jest ta relacja właśnie mentorki, mentee, która nie jest w tym paradygmacie jeden na szczycie, reszta na dole, tylko w tym paradygmacie kręgu, gdzie każdy i się uczy, i jest uczony, i trzyma kogoś, i jest trzymany. Jak popatrzysz na swój rok, to mam wrażenie, że dużo jest takich momentów teraz przełomowych, które dla ciebie przyszły. Czy coś się zmieniło? Czy to jest coś takiego, że wyciągasz jakiś taki właśnie wniosek i patrzysz na ten przyszły rok przez pryzmat tego wniosku z 2023?
Takie konkretne pytanie, nie wiem, czy mam jedną odpowiedź. Bardzo wyciągam wnioski z tego roku, to znaczy to, co powiedziałam, że mam strategię, mam wizję i jakby pokazało mi się, że te programy, które ja chcę budować to i buduję już, to są wokół tego jednego tematu i będzie ich więcej. Ktoś mi nawet któraś z moich klientek powiedziała, to brzmi jak taka układanka, takie klocki, nie?
Tak.
Więc na razie mam takie pierwsze 2-3 klocki, które są już stworzone przeze mnie, będą kolejne. I to jest dla mnie bardzo, wiesz, taką wartością, że mi się to tak ułożyło w głowie, jakie będą te kolejne klocki, ale druga rzecz to jest taka, że od razu nie idę w te kolejne następne klocki, tylko na razie te, które są, sobie tak oglądam, ulepszam, poprawiam i tak troszkę je dopieszczam, bo wcześniej to miałam tak, okej, ja mam pomysł na jakiś kurs, to już ten zrobiłam, to zrobię następny, może jeszcze kolejny i tak dalej, ale gdzieś w tym było bardzo dużo pracy i myślę, że część energii się rozpraszała, a teraz mam tak, to ja sobie jeden program zrobię jedno, drugie, trzecie powtórzenie, go ulepszę, potem dodam kolejny, ale jest to takie bardziej uziemione, bym powiedziała, ugruntowane, nie?
Tak.
To też ten kawałek wyciągnęłam, takiego nie pójścia za szybko do przodu, tylko
Tak. Tak.
małymi krokami, ale że to, co już jest, jest taką naprawdę fajną bazą, że jestem zadowolona. Czyli to też jest wyciąganie wniosków.
Świetnie, że o tym mówisz. My to nazywamy czasami parkingiem pomysłów. Ja też mam tak, że wiesz, milion pomysłów do głowy, ale nie, nie, parkujemy, dokończmy to.
Tak. Ja po prostu muszę się zatrzymywać czasami, nie? Że po prostu jeszcze nie, bo już bym chciała być tam, a nie, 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 jeszcze tutaj, jeszcze to jest do zrobienia, nie? Bo to też jest chyba wiele kobiet, które znam, nie?
Tak.
Że mają dużo pomysłów, ale w tych pomysłach się rozpraszają i z tego nie wychodzi nic, albo wychodzi niewiele, nie?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Iwona, ja się bardzo cieszę, że mogłyśmy o tym pogadać. Jeszcze muszę Ci zadać jedno pytanie koniecznie, chociaż patrzę na czas i właśnie nie chcę przeciągać tej rozmowy, bo myślę, że najbardziej czujemy chyba na poziomie energii, czujemy Twój spokój, czujemy po prostu to, w jaki sposób mówisz i myślę, że to jest też ten dar, którym bardzo się chciałam podzielić, pokazać, że my w biznesie możemy być totalnie różne, każda wnosi zupełnie inną taką jakość bycia, my tu nie musimy nikogo udawać, po prostu jesteśmy sobą i to jest ten najważniejszy zasób w naszym biznesie.
Tak.
Natomiast o co bardzo chcę Cię zapytać, bo może masz swoje takie patenty do podsumowania. Wiem, że jakby mówiłyśmy o tym, co się zadziało i w Kickstarcie, i w Mastermindzie, i też dużo jakby dyskutowałyśmy o tych naszych takich unikalnych sposobach na biznes. Ja Ciebie na zawsze zapamiętuję jako osobę, która po prostu potrafi złapać ten moment, poczekaj, muszę się zatrzymać, poczuć, jak to ze mną gra, przepuścić trochę przez ten swój wewnętrzny filtr i dopiero podejmuję decyzję, idę dalej. Czy są jakieś takie narzędzia, których używasz właśnie na tym końcu roku, wiesz, patrzymy trochę na ten zeszły, patrzymy tak, wyglądamy w przód. Czy masz jakieś takie swoje właśnie patenty na to, żeby podsumowywać rok albo właśnie planować ten przyszły rok?
Wiesz co, ja mam takie, że po prostu sobie siadam i podsumowuję. Robię listę rzeczy, które zrobiłam, które gdzieś tam planowałam i które mi się udały, wyciągam wnioski, ale tak naprawdę to chyba jest bardziej dla mnie też bardzo o docenieniu, nie? O docenieniu siebie i o zobaczeniu po prostu tego, bo jak coś mam na kartce, to jakoś bardziej to widzę i czuję i w ogóle jakbym się miała swoim patentem podzielić, bo to nie jest tylko na koniec roku, ale to jest mój patent, jak wpadam w dołek. Też jak zapominam, jak jestem w tym chaosie i w tym niewiedzeniu i w tym takim twórczym gdzieś tam jakby działaniu, ale w takim dołku, to ja wtedy siadam i po prostu piszę, w czym ja jestem dobra, co ja potrafię i co ja wiem i piszę to tak długo, aż zaczynam to czuć, aż po prostu zaczynam to czuć, może nie tak silnie, bo czasami rzeczywiście tak jest, że przychodzą te gorsze momenty, nie? I wtedy to pisanie mi bardzo, bardzo pomaga, a w ogóle regularnie piszę sobie też raz na początku tygodnia 5 rzeczy, za które jestem sobie wdzięczna, które do tej pory zrobiłam, żeby być w tym miejscu, w którym jestem. I to jest to, co mi pomaga, czyli jakby kierowanie energii na to, co wychodzi, co mam, co jest, a nie na brak, bo to po prostu zauważyłam, że to wzmacnia. I jeszcze ty powiedziałaś też, że bardzo o tej energii. Ja też bardzo jestem uważna na tą swoją energię, nie? Na to, jaka ona jest, na to, że tak naprawdę czasami wiele rzeczy się dzieje na powierzchni słów, na powierzchni gdzieś tam w dyskusji, argumentów i nam się wydaje, wielu osobom się wydaje, że to jest wszystko, a tak naprawdę to jest tylko taki wierzchołek, a pod tym jest energia i dla mnie na przykład ten poziom energetyczny jest bardzo, bardzo ważny i ja sobie go też sprawdzam właśnie tak, z kim chcę pracować, nie? Czasami logicznie mi ktoś bardzo pasuje, kurczę, fajny przekaz, to co mówię jest mądre, a energetycznie tego nie czuję. Albo czasami jest tak, że ktoś ma taką fajną energię, mówi takie rzeczy, które dla mnie są, no kurczę, nie, no to chyba nie może być, czy to jest takie prawdziwe, ale coś mnie przyciąga i to mnie wtedy otwiera, że ja idę dalej, to tak I tak sobie myślę, że <laughs> to też jest bardzo potrzebne, nie?
Tak.
Takie zaufanie tej swojej intuicji, bo ona bardziej ta energię niż...
Dokładnie. Dokładnie. Iwona, bardzo Ci dziękuję i dziękuję Ci za to takie danie pozwolenia, bo myślę, że też w tych moich formatach staram się zawsze, żeby te rozmowy właśnie były taki konkret, ciach, ciach, ciach i tak dalej. Natomiast mam wrażenie, że tu nazwałaś pewną rzecz, którą chyba intuicyjnie jako kobiety czujemy, że jest dużo więcej niż tylko te twarde dane, ta merytoryka, że jesteśmy człowiekiem, holistycznie podchodzimy do biznesu, tam pod spodem są nasze wartości, nasze uczucia, nasze emocje, tak? I ty to przepięknie zaopiekowujesz w swoich programach. Jestem ci bardzo wdzięczna, że mogłam cię, wiesz, też przedstawić naszej społeczności i pokazać, że choćby bardzo różnie podchodzić do podsumowania roku, planowania roku, tak? No jedni, wiesz, w Excelu, inni robią sobie listę, za co jestem sobie wdzięczna, natomiast ta praktyka zatrzymania i po prostu podsumowywania tego, co było, jest bardzo uniwersalna, więc dziękuję Ci bardzo, że wiesz, że znalazłaś tą chwilę, żeby trochę o sobie opowiedzieć. Ja oczywiście będę do Ciebie linkować tutaj w opisie, więc już nie musimy jakby podawać tego, ale jakbyś mogła dosłownie w dwóch słowach powiedzieć, jakie plany na przyszły rok, nad czym będziesz pracować, żeby też nasza społeczność wiedziała, wiesz, w razie czego, z czym można się do Ciebie zgłosić, to ja bardzo chętnie będę dalej polecać.
A to, co planuję styczeń, luty, to tak, planuję jeden mały kurs, taki półtora tygodnia, 2 tygodnie, właśnie taki troszeczkę skoncentrowany na programowaniu naszej podświadomości, żeby sobie zaplanować ten cel jakiś większy, który mamy i też dam kilka narzędzi, które zaprogramują naszą głowę, żeby uwierzyła, że to jest możliwe.
Tak.
To będzie taki mały kurs i to jest dla każdego. A podzielę się tam naprawdę sprawdzonymi przeze mnie narzędziami, między innymi jednym, o którym powiedziałam, to jest to też pisanie tego, za co jestem sobie wdzięczna i co już jest i jakby osadzanie to.
Tak.
A druga rzecz, to co też pierwszą edycję będę robić, ale już mam też doświadczenie z takim programem w bardziej ogólnym obszarze, to jest praca z budowaniem w sobie takiej dorosłej osobowości, czyli praca z uzdrawianiem wewnętrznego dziecka, nie? Że ono często, jak mamy nieuzdrowione rany z dzieciństwa, to po prostu potem nie mamy w sobie tej mocy, żeby działać, żeby z poziomu dorosłej osoby osiągać swoje cele. I to jest taki 12-tygodniowy program, który teraz wzbogacam od właśnie 2 tygodnie pracy z blokadami biznesowymi, że pracujemy najpierw z wewnętrznym dzieckiem, budujemy sobie dorosłą osobowość, a potem jeszcze przyglądamy się obszarom zarabiania, pieniędzy, tutaj działania z poziomu dorosłego. I to jest mój taki plan na początek 2024 roku.
Świetnie. Nie mogę się doczekać, słuchaj, nie mogę się doczekać, bo to jest tak potrzebna robota, dużo się o tym mówi, dużo się mówi, że mindset jest ważny, natomiast mało kto bierze po prostu i zakasuje rękawy i mówi, to pomogę ci to zrobić, bo gadać o tym to jedno, ale przeprowadzić kogoś przez ten wewnętrzny proces to naprawdę potrzeba tej siły, by trzymać taką przestrzeń, więc wielkie dzięki Iwona, wielkie dzięki za przyjęcie zaproszenia, no i do zobaczenia dalej w online'ach.
Dziękuję bardzo.